Pandemia wirusa COVID zmusiła nas wszystkich do zmiany swojego sposobu pracy i nauki. Potrzeba łatwego w użyciu, bezpiecznego i pewnego urządzenia, które można łatwo dostosowywać do swoich potrzeb, stała się niezbędna. Zarządzanie uczeniem się w tej nowej rzeczywistości wymaga podejścia hybrydowego, w którym nauka może odbywać się w dowolnym miejscu i czasie, z wykorzystaniem kombinacji synchronicznych i asynchronicznych metod. Spójrzmy, w jaki sposób Chromebooki mogą wspierać proces uczenia się młodzieży i pracę nauczycieli w klasie lub poza nią, z internetem lub bez. Chromebooki mogą pracować cały dzień na jednym naładowaniu baterii. Są to urządzenia, które zapewniają nauczycielom i uczniom bezpieczny sposób dostępu do materiałów edukacyjnych, okazję do współpracy, a nawet możliwość przełączenia się w urządzeniu szkolnym na tryb domowy. Zobaczmy, jakie przydatne funkcje posiadają Chromebooki wykorzystywane w nauczaniu hybrydowym. Chromebooki z licencją Chromebook Education Upgrade są bezpieczne i łatwo zarządzalne przez szkolnego administratora. Uczniowie mogą logować się na bezpieczne urządzenie po to, żeby uzyskać dostęp do materiałów w Google Classroom. Mogą też dołączyć do zdalnych lekcji, korzystając z Google Meet. Istnieje wiele różnych rodzajów Chromebooków. Do nauki możemy wybrać taki, który odpowiada nam najbardziej. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz pracować w trybie laptopa, czy może chcesz obrócić ekran Chromebooka i korzystać z niego jak z tabletu. Wystarczy zdecydować, co chcesz zrobić i zacząć to robić. Na przykład używając Jamboard. Świetne narzędzie do nauki, z którego możesz korzystać bezpośrednio w Google Meet i udostępniać wszystkim, którzy mają dostęp do spotkania. Uczestnicy mogą przyglądać się Twoim notatkom na Jamboardzie lub współtworzyć je razem z Tobą. W chwili obecnej niezbędną rzeczą podczas nauki jest możliwość korzystania z internetu, ale nie każdy ma dostęp do niego przez 24 godziny i 7 dni w tygodniu. Z Chromebookiem możesz uczyć się i pracować nawet bez podłączania się do sieci. Pliki z Google Drive mogą być udostępniane w trybie offline, a nauka może być kontynuowana bez internetu. Twoje pliki będą zapisywane lokalnie i gotowe do synchronizacji, gdy tylko połączenie zostanie przywrócone. Dzięki temu uczniowie mogą dokończyć swoją pracę w podróży lub w domu, nawet jeśli ich możliwości korzystania z internetu są w danej chwili ograniczone. Metody asynchroniczne pozwalające na niezależną pracę nad zadaniami to świetny sposób na naukę hybrydową. Nauczyciele mogą używać swoich Chromebooków do tworzenia zasobów edukacyjnych, a także nagrywać filmy, aby wspierać swoich uczniów.
Umieszczanie wideo w Google Classroom jest łatwe dzięki funkcji przechwytywania ekranu wbudowanej w urządzenie. Dodaj nagranie do Google Classroom lub gdziekolwiek tam, gdzie uznasz, że jest potrzebne Twoim uczniom. Jeżeli potrzebujesz urządzenia o zaawansowanych parametrach technicznych do tworzenia wymagających tego zasobów edukacyjnych, możesz skorzystać z Chromebooka. Większa przekątna ekranu, więcej pamięci RAM czy lepszy procesor to także jest dostępne w Chromebookach. Jednym z trudniejszych wyzwań nauczania hybrydowego jest zapewnienie nauczycielom takiego zarządzania zasobami, aby każdy z uczniów miał do nich szybki i łatwy dostęp. Dzięki Chromebookom z aktualizacją Chromebook Education Upgrade możesz przesyłać grupom uczniów lub nauczycieli kluczowe dla nich zasoby w szybki i wygodny sposób. Na przykład, jeżeli uczniowie pracują nad projektem, strona internetowa może zostać dodana do ich zakładek w przeglądarce, a odpowiednia aplikacja zostanie zainstalowana i przypięta do paska zadań w Chromebooku. Chromebooki obsługują też aplikacje na Androida. Aplikacje takie jak Explain Everything czy Canva pomagają Twoim uczniom w zajęciach i czynią je bardziej atrakcyjnymi. Wybrane aplikacje Android możesz jako administrator zainstalować zdalnie na urządzeniach Chromebook. Mogą one być wysyłane do poszczególnych użytkowników lub grup. Niezależnie od tego, z jakiego Chromebooka korzystają uczniowie, zawsze będą oni mieli dostęp tylko do tych aplikacji Android, które szkoła postanowiła im udostępnić. Chromebooki z aktualizacją Chromebook Education Upgrade to świetny wybór, który zapewnia bezpieczny i pewny dostęp do zasobów i aplikacji podczas nauczania hybrydowego. Jednak jeżeli szkoły chciałyby też udostępniać Chromebooki uczniom nie tylko do nauki, ale także w domu, do ich prywatnych celów, to także jest to możliwe. Funkcja ustawienia godzin pracy pozwala administratorom usunąć pewne ograniczenia, gdy urządzenie wypożyczysz uczniom. Na przykład możesz tak skonfigurować Chromebooka, że po określonej godzinie inni członkowie rodziny mogą uzyskać dostęp do urządzenia i zalogować się na konto osobiste. Następnie o 8 rano urządzenie powraca do ustawień szkolnych i jest dostępne tylko dla kont zarządzanych przez szkołę. Ta elastyczność sprawia, że Chromebooki to świetna okazja dla uczniów zarówno w szkole, jak i poza nią.